Możecie śpiewać ze mną, to zawsze bardzo miłe, jak śpiewacie. Refren jest bardzo prosty. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Możemy je przetrenować. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Możemy spróbować razem. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jeszcze raz. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek. Super. Parę rzeczy w życiu mi nie wyszło, tobie też. Podzielmy się biedą, od tego lepiej jest, ja mówię. Parę rzeczy w życiu mi nie wyszło, tobie też. Podzielmy się biedą, od tego lepiej jest. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Dobrze być z tobą, pośrodku niczego nie potrzeba, masek, co rasują ego. I fajnie się z tobą mówi, bo widzę, że ty również z tych codziennych głupot ludzkich w moich oczach chudniesz. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Dziś nie mam garnituru i literek przed nazwiskiem, stoję tu przed tobą z takim jak mam pyskiem i widzę, jak z ciebie schodzi za warstwą warstwa. Kto by pomyślał, że to piwko lepsze od lekarstwa. A gdy w końcu znika ostatnia zasłony wieżyczka, widzę, jak we mnie i w tobie kołata się duszyczka. Duszyczka. Wątła i słaba i słabością silna, cała podziabana, oziębła i przymilna, jak pies w schronisku, co pragnie kości, i ty ja pragniemy miłości. Miłości. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Ja jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Jestem samotny, samotny jesteś ty. Kupiłem kilka piwek, może je wciągniemy. Fajnie.